Cześć, ja jestem cydi, a to jest kolejny odcinek z gry Indie Game Sim. Zaczynamy od poziomu odwrócony, tym razem już od Forfi. Forfi geniuszem zła nie jest i napisał odwrócony poprawnie. No cóż, zagrajmy. Uh, okej. Muszę od razu lecieć do przodu. Uh, uh, poczekajmy może na razie. No to mus- muszę skoczyć, złapać e, tą trzecią zmianę grawitacji. Tu jestem bezpieczny. Teraz odpowiednio złapać tą zmianę grawitacji, kolejną i nie odbiłem się wystarczająco mocno w lewo. Więc jeszcze raz teraz od razu biegnąc dalej, tylko tutaj jest... Nie wiem, co się stało. Ale troszeczkę oszukałem system. Wróćmy się z powrotem. Ej, tylko ja... Mam buty czy nie mam butów? Mam buty, dobra. Więc tutaj mały skok. E, u, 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 dobra, źle to zrobiłem. Nie jestem w sumie pewny, jak to zrobić. Dobra, to przeskakuję i teraz w tym momencie muszę odpowiednio się złapać, udało się. Tu będę bezpieczny przez jakiś czas. I tu po prostu na luzie można dolecieć do mety. Fajny poziom. Odwracanie grawitacji jest bardzo, bardzo przyjemną sprawą, tylko niestety, no, jest to droga rzecz. Drugi dzisiejszy poziom to Run, Run, Run od Boby Friska. Więc muszę zaczynać i biec cały czas. No nie będzie to łatwe, muszę się naprawdę mocno rozpędzić tutaj, żeby cokolwiek móc tu zrobić. A, muszę szybciej skakać. No chodzi w tej planszy oczywiście o to, żeby cały czas biec i się praktycznie nie zatrzymywać. No oczywiście chodzi tutaj o to, że mam cały czas biec, nie zatrzymywać się praktycznie w ogóle. Więc tutaj trzy skoki pod rząd i teraz coś takiego. Cały czas to mnie goni i tu muszę poczekać. Myślę, że mam pomysł, jak mniej więcej to zrobić, żeby nie było aż takie trudne. Tutaj górą przeskakuje i teraz ciągłe skoki, żyję. E, tylko co teraz mam zrobić? Wiem, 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 wiem. Przeskakuję to sobie. Teraz w odpowiednim momencie to przeskoczyć, to przeskoczyć, to przeskoczyć prawie. Dobra, tutaj musimy poczekać, aż kolec będzie wracał do nas i na luzie go sobie możemy przeskoczyć. Teraz przebiec i myślę, jestem bezpieczny w miarę od tamtego kolca. Teraz sobie otworzyłem przejście. Tutaj muszę przeskoczyć sobie na luzie. I teraz problem mam troszeczkę, bo nie wiem, czy iść w lewo powinienem, czy w prawo. Eee, zacznę od prawej strony. Ciekawe, czy to jest poziom, w którym po prostu mamy możliwość wybrania sobie drogi, czy bardziej jest to kwestia tego, że jest jednak <laughs> droga dobra i poszedłem złą. Nie wiem, nie wiem, co teraz mam zrobić. Nie mam pojęcia, co mam zrobić tutaj. Pójdę na lewo. Muszę tu jakoś wskoczyć. Jest to trudne, ale do zrobienia. Dobra, znowu sobie tutaj otwieramy przejście, omijamy chmurę i teraz bym spróbował pójść na lewą stronę. Nie wiem, czy jest to pomysł dobry. Na pewno są tu troszeczkę do wykonania trudne skoki. Są one do zrobienia, ale jednak Są wymagające. E, teraz przeskakuję do teleportu. Oj, aj, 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 aj. Dobra, żyję. Żyję i kolce mnie wrzuciły w portale. Dlaczego? Jeszcze raz. E, na teleporcie jestem bezpieczny. Dobra, to warto wiedzieć. Tylko teraz... Mm, ciężko będzie. Przy następnej, następnym teleporcie wskakuję na górę. Tu jestem bezpieczny, mogę sobie tędy przebiec. Tu jest akurat na szczęście dosyć łatwo na górze, mogę sobie to przełączyć. Eee, nie jestem do końca pewny, co to zmieniło. O nie, wiem, co muszę teraz zrobić. Nie podoba mi się to. Trudne są te skoki. Są one w ogóle możliwe? Ale lecimy jeszcze raz. Postaram się to zrobić. Jeden skok zrobiony. Drugi skok zrobiony. Trzeci skok zrobiony. Ostatni, ostatni, ostatni skok. Przeskocz to, dobra, mamy to. Mamy to, tylko jeszcze tutaj. No muszę coś zrobić. Eee... Nie wiem, kiedy będzie dobry moment. Tak ciężko to wyczuć, gdy tyle ruszających się elementów jest naraz. Widzę jeden moment, który wiem, że jest bezpieczny. To był ten moment. U, to było bardzo bliskie. Muszę teraz tu wlecieć. Drugi bezpieczny moment. Ej, ja klucza nie mam. No nie. Gdzie jest klucz? Jak ja mam go zdobyć? Ja się stąd nie wydostanę, ogólnie rzecz biorąc. No nie. Więc tutaj, no ja muszę zacząć idąc w prawą stronę, tak? Teraz zebrać ten klucz, ale następnie nie używać teleportu? Tak mi się wydaje. No teraz sobie przełączamy tą dźwignię. No i te skoki są najgorsze, bo one są naprawdę, naprawdę trudne. Muszę wyczekać do ostatniego momentu. No i teraz najgorsze. Jeden skok. Drugi skok. Trzeci skok. Ostatni, ostatni. Nie zabij mnie teraz, kolcu. Zrobione, zrobione. Teraz tylko tutaj trzeba wyczekać odpowiedniego momentu. Ten pierwszy skok jest najstraszniejszy. Ale zrobiony. Drugi skok jest ok. I teraz dołem czy górą? Chyba dołem muszę iść. Udało się, mimo że byłem nabity na kolce. Ten poziom był dobry, bardzo, bardzo trudny, ale przy tym fajny. No to wracamy, logujemy się. dwadzieścia siedem gier za nami, jest to imponująca ilość, na kamerze cały czas pustki. W sklepie dwadzieścia dwa tysiące mamy, ale za tyle kasy nic nie kupię. Więc za tyle kasy tworzymy nową grę. Nazwiemy ten poziom sobie Buigi. Będzie to poziom duży, aczkolwiek mały. Wytłumaczę, o co chodzi zaraz. Zagramy czarodziejem. Będzie to poziom na dużej planszy, ale będzie on ma mało skomplikowany po prostu, tak? Na pewno jedną z zagadek chciałbym zrobić w stylu Super Meat Boyowym, więc tutaj będzie coś takiego. Na tym będzie klucz i my ten klucz będziemy musieli złapać, skacząc z jednego miejsca tak na A, oj, to za nisko nawet wyszło. Chcę, żeby faktycznie było wyzwaniem złapanie tego. Będziemy skakać po prostu skacząc z jednego miejsca, tak na drugie. Powiedzmy, że, że dźwignia będzie w tym miejscu, klucz będzie w tym miejscu i my będziemy musieli to złapać, więc skaczemy i za szybko to zdecydowanie spada, niestety. Więc umieśćmy ten budynek dużo, dużo niżej. Więc jak się dzieje, gdy coś takiego zrobimy? Cały czas jestem za wolny. No cóż. Ale gdy przeniosę to dużo bardziej w lewo, no to już za wolny być nie powinienem. Jasne, jasne, jasne. Tylko początek tej planszy będzie się znajdował gdzieś w tych okolicach, tak? Od razu będziemy widzieć dokładnie przez szybę, że tu się klucz znajduje, ale nie będziemy w stanie go oczywiście podnieść. Mam też pomysł na zagadkę kolejną, jeszcze nie wiem jak ją zrobić, ale na razie po prostu sobie ustawię tutaj dwie chmurki, ale tym zajmiemy się zaraz, po prostu nie chcę o tym zapomnieć. I teraz mam pomysł taki, żeby na początek trzeba było przebiec po takich walących się bloczkach, ale nie będzie to zbyt bezpieczne, ponieważ tutaj będą leciały w naszą stronę kolce. Kolce te oczywiście będą umieszczone na ziemi, żeby oczywiście nie, nie zlatywały na sam dół. Z takim wyjątkiem, że pierwszy kolec tak będzie latał bardzo, bardzo dużo, bardzo szybko i będziemy musieli to tak szybko zrobić, żeby pozostałe kolce nie zdążyły złapać za dźwignię, tak? Żebyśmy my byli szybsi, zdobyli klucz i tak dalej. Taki wyścig z czasem. Czy dam radę jakoś zrobić, żeby tutaj e, też było ciężko dostać się na dół? Mam pewien pomysł, żeby tutaj był właśnie piasek i mimo, że nie jestem fanem czegoś takiego, ale od razu będziemy tutaj musieli uniknąć kolców wystających z ziemi i takich kolców tutaj będzie więcej, więc będzie tu coś takiego, coś takiego, coś takiego. Nie wiem, czy to jest możliwe do zrobienia, prawdopodobnie nie. No zdecydowanie nie jest. Spróbujmy teraz, czy nie będzie to niemożliwe. O, niestety. Jedyne, co będzie możliwe, to uniknięcie tego pierwszego klocka. Niech tak będzie. I konieczne będzie spadnięcie na trampolinę. Ta trampolina wybije nas ponad kolejne kolce? Myślę, że to jest pomysł niezły, że tutaj będzie coś takiego się znajdowało. Wygląda to całkiem porządnie. Spróbujmy to zrobić sobie. Nie, to, to jest za trudny skok do zrobienia niestety, więc sobie coś takiego zrobimy. Nie, to będzie niemożliwe. Ale będzie to możliwe, gdy to przeniosę klocek wyżej. Wtedy zdobycie klucza będzie bardzo trudne, ale może być dobre. Zróbmy coś takiego na razie. I zacznijmy. Zobaczmy, czy wtedy też będziemy mogli zdobyć cały czas klucz. Będziemy! I widzicie, ile się punktów nabija? To będzie takie dobre. Takie dobre to będzie po prostu. Wiem, co zrobię, wiem, co zrobię. To mi chwilę zajmie. Idealnie. Coś takiego. Więc tutaj umieściłem kolce, które idealnie po prostu się dopasowują do tego, jak ja będę spadać. Następnie będę musiał tutaj wejść do tego budynku, bo w tym budynku będą do znalezienia buty. Wejście będzie powiedzmy zablokowane w taki sposób. Budynek ten będzie ogólnie rzecz biorąc zrobiony z kamienia, coś takiego. Będziemy musieli się tutaj do niego tak przedostać, pokonać magicznego wojownika zielonego i zebrać buty. Jeśli, jeśli umieszczę tu trzy gluty, będzie to ciekawsze? Nie wiem, nie za bardzo chyba.
Na pewno nic nie zaszkodzi dać tu takie kolce, ale wtedy gluty będą po prostu sobie nie radziły, tak? No i powiedzmy, że te buty stoją na telewizorze, coś takiego. Dajmy gluty dwa, zobaczymy, jak to będzie. Następnie oczywiście dostajemy się do budynku kolejnego. Myślę też za pomocą rozwalających się bloków, jest to spoko sprawa. Jest też tu taka podłoga, aż do sam... O matko, jaki ten poziom duży został. Teraz umieścimy sobie metę, będzie ona w tym miejscu i będzie ona ciągle odbijała się na trampolinie, więc na trampolinach będziemy musieli do tej mety sobie doskoczyć. Na razie zróbmy coś takiego, że tu jest ziemia, tutaj tak samo, żeby klucz tędy oczywiście spadał, ale żebyśmy my mogli właśnie doskoczyć do tej mety. No i to będzie się znajdowało w takim, powiedzmy, czymś, tak? Tu będzie trzeba wskoczyć i dojść do mety. Zaś wskoczyć będzie tu trzeba z góry, zaś tutaj będzie ogólnie takie typowe już, e, znane wszystkim odbijanie się od ścian, ale przy tym oczywiście będziemy musieli unikać kolców, więc mniej więcej w taki sposób to wygląda. No i tu oczywiście lata trochę kolców. Myślę, że żeby było dosyć ciężej, dam jedne kolce tu i drugie tu. Ale połowa tej planszy jeszcze nie jest zabudowana. Powiedzmy, że tutaj za pomocą dźwigni będziemy mogli wypuścić kurczaki. Chciałbym, żeby one jakoś tak tu sobie chodziły. Mniej więcej w taki sposób i właśnie w pewnym momencie chcę je wypuścić, żeby pozwoliło mi to po prostu poprzeskakiwać jakieś fajne przeszkody. Mniej więcej, a, mniej więcej takie przeszkody. Coś takiego. Trzy kurczaki, więc na pierwszego wskakuję, gdy jest koło mnie. Przeskakuję to, wskakuję na drugiego. Przeskakuję to, wskakuję na trzeciego. Nie wiem, czy to będzie działać. Jeśli będzie, jest to bardzo fajne. Więc przetestujmy sobie to. Jak na razie poziom jest już pełny różnych ciekawych rzeczy. Tu zeskakujemy, zbieramy klucz, rozwalamy wszystko, jest tu strasznie głośno. Ale... No właśnie, kurczak... Kurczaki same wyszły stąd? A no tak, no tak. Nie możemy dać wielu dźwigni na planszy, ponieważ tutaj cały czas te wszystkie obiekty będą aktywowane i dezaktywowane, więc to nie ma sensu, niestety. Znaczy, nie ma to sensu. Ma to jak najbardziej sens, gdy zrobimy coś takiego i te kurczaki będą po prostu tutaj w kółko chodziły. Cały czas będzie ciężko zrobić ten skok, tak żeby te kurczaki odpowiednio się ustawiły. Tutaj też będziemy musieli wykonać dosyć prosty, myślę, skok na tego kosmitę, żeby zdobyć sobie klucz. Zawsze to troszeczkę urozmaica ten poziom, więc to jest takie pomieszczenie dosyć zabudowane. Powiedzmy, że w taki sposób na razie. No tylko właśnie, co zrobić, żeby było trzeba górą przejść? Bo tak to normalnie będziemy mogli po prostu razem z tymi kurczakami sobie dołem przeskoczyć, tak? A no nie o to chodzi. No mogę to zabudować w taki sposób, ale wciąż, tak, wtedy nie będę musiał robić pierwszych dwóch skoków, a wystarczy, że zrobię trzeci. O, ale niech tak zostanie, tak? Powiedzmy, że da się ten poziom oszukać, ale nic na to nie mogę poradzić niestety. Teraz dajmy tutaj chmurę, która zabierze nas po prostu do nieba.
na właśnie chmury pozostałe, więc musimy się na tą chmurę jakoś samemu dostać. Mogę też dać zmianę grawitacji, jedną tutaj, a jedną gdzieś, gdzieś, gdzieś tutaj i wtedy ta chmura nie będzie potrzebna. Przydałoby się użyć tutaj troszeczkę tych klocków darmowych, więc skoro mamy buty, mogę dać tutaj bardzo prostą rzecz, czyli dałbym tutaj dwa takie e, kwadraty jakby, tu dałbym zmianę grawitacji, okej, coś takiego. I na tym będą stały kolce, dzięki butom powinno być to możliwe do przeskoczenia? Nie no, buty nie sprawiają, że wyżej skaczemy. Coś takiego będzie jak najbardziej możliwe do przeskoczenia. Okej, to ma sens. I żeby nie było tak łatwo, to oczywiście nic nie zmienia, ale sprawia to chyba, że jest ciekawiej nieco, gdy tutaj latają takie kolce na boki. Może być, może być. I tutaj gracz wyleci na górę, ale na tą górę wyleci tylko powiedzmy gdzieś do tego miejsca na razie. I tu będzie powiedzmy kolejny poziom zagadek. Zagadek właśnie z wykorzystaniem tych chmur, więc na razie ja sobie je zabiorę z góry. I pomysł jest ogólnie cały czas taki, że są chmury dwie. My skaczemy po suficie i musimy unikać lecących w naszą stronę przeszkód, więc tu gdzieś będzie coś takiego, tu gdzieś będzie coś takiego i tu gdzieś będzie powiedzmy coś takiego. Tylko żeby wejście do tego pomieszczenia było bezpieczne, jednak to zablokowałbym to wszystko ścianą, więc będzie trzeba wskoczyć na to, gdy kolec leci, wskoczyć na to albo na dół i tak dalej. Tak unikać tego wszystkiego, tak skacząc i jest to dosyć ciekawe, myślę. Mogę to chyba bardziej ciasnym zrobić, w taki sposób bym to ustawił sobie. Będzie to trudne do zrobienia, ale powinno być możliwe, tylko gdzieś jeszcze trzeba zrobić wejście do tego pomieszczenia. Mogę dać wejście w tym miejscu już. Okej. I tu nie będzie przeszkód tego typu, a będą tu po prostu na ziemi, no, poumieszczane kolce w niektórych miejscach. Oczywiście niektóre miejsca cały czas będą bezpieczne dla gracza. Więc, więc wyskakujemy tak tutaj, manewrujemy na tych chmurach i dostajemy się gdzieś dalej. Więc tu już jesteśmy, powiedzmy, bezpieczni. Jesteśmy bezpieczni, jeśli uda nam się odpowiednio wskoczyć w to miejsce. To będzie trudne, ale myślę ciekawe przy tym. Tu mogę dać portal i ten portal przenosi nas w to miejsce, więc tutaj z tego portalu wyskakujemy. Następnie uruchamiamy światło. Pamiętajmy, że cały czas jest odwrócona grawitacja, więc tu wyskakujemy, lecimy na dół, znaczy na górę. No i teraz jest ta część ostatnia tej planszy do zrobienia. No to w takim razie dajmy ten portal tutaj, więc tu sobie zeskoczymy. Będziemy musieli jeszcze tutaj coś pounikać ciekawego. Więc powiedzmy, że tutaj będą kolce, więc będziemy musieli zeskoczyć tu, ale tutaj też będą kolce. Nie, to będzie za trudne do zrobienia, coś takiego. Też będzie trudne, ale będzie możliwe, więc zeskakuję tu, przeskakuję to i wskakuję do portalu, tak?
W taki sposób. Mhm. To jest fajne. No i portal mnie wyrzuca, ta część planszy jest do zrobienia. Więc zostaję wyrzucony i chodzę tutaj powiedzmy po chmurach. No i tutaj muszę wskoczyć na chmurę, żeby dostać się dalej, bo nie wiem, tutaj jest ogólnie niebezpiecznie, to wszystko jest zablokowane i przejście dalej jest zamknięte, więc muszę wskoczyć e, tędy, tak? Tą chmurą dostaję się w to miejsce. No i następnie, coś czego jeszcze nie umieszczałem na tej planszy, to są rakiety. Mogę rakietę umieścić tutaj. Czy rakieta będzie przez kolce strzelać? Pewnie będzie, więc ja ją umieszczę w tym miejscu, mniej więcej w taki sposób. Więc gracz będzie tutaj szedł, będzie musiał się jakoś odbić od rakiety, będzie musiał wskoczyć na dwóch kosmitów i w taki sposób dostać się do zmiany grawitacji. Mm, może to być za trudne, więc dajmy tutaj kosmitów trzech, którzy też tutaj będą tak blokowani. Może być to za trudny poziom, ale myślę, że jest bardzo ciekawy. Prawdopodobnie na nim nic nie zarobimy, ale chcę stworzyć ogólnie rzecz biorąc po prostu coś ciekawego. Żeby nie było tak ciężko, dam tutaj bloczek, który znika, więc będziemy musieli wskoczyć albo na rakietę, albo na ufola, z niego na bloczek znikający, z niego na następnego meduzo ufola i z niego do zmiany grawitacji. Cała górna część oczywiście będzie niebezpieczna, ponieważ tutaj wszędzie będą latające kolce. Mniej więcej tak to będzie wyglądało. Mogę też te kolce dać tu w różnych miejscach, żeby po prostu mi się punkty czasami nabijały i żeby stylowo było, coś takiego. Więc tak, z rzeczy, których jeszcze nie użyłem, bo chciałbym tutaj użyć wszystkiego, co mam odblokowane. Jedną z tych rzeczy jest kot. Powiedzmy, że kot tutaj zdubluje nam kosmitę. Do niczego to nie służy, ale tak się będzie działo. Coś, czego nie posiadam, to tutaj taki boss block, który do niczego mi nie posłuży, więc powiedzmy, że będzie to coś, co zasila portal. Taka ciekawa sprawa, że dzięki tym bloczkom działają portale. Takie bzdury, ale niech będzie. I też fajnie byłoby gdzieś poustawiać właśnie światła, więc ja mogę dwie takie lampki zostawić na początku. Tu jest lampka z butami. Tutaj są lampki koło kolców. Niech będzie. Te kolce przestawmy, tą lampkę też przestawmy, żeby było nieco ładniej. Tutaj lampka też jest koło zmiany światła. Lampka również jest koło armaty. I co nam zostało do zrobienia, to pozmienianie bloczków, żeby to wszystko było ładniejsze. Mogę dać drewnianą podłogę. No mogę dać tutaj tak podłogę tego miejsca z ziemi najzwyklej na świecie. I wszystkie takie rzeczy, które są blisko ziemi, tak będą no, zrobione z ziemi. I może to też będzie z ziemi? To nie wygląda zbyt super, ale dobra. E, te rzeczy damy z ziemi, aczkolwiek tutaj ten środek będzie z kamienia. Powiedzmy, że tutaj będziemy się wybijać na kamieniach. Jest to, powiedzmy, całkiem porządny pomysł.
Kamienie będą w środku budynku jako takie dodatki, tak? Coś takiego z kamienia będzie, coś takiego, coś takiego. Wyszło to bardzo dziwnie, bardzo porządnie. Bardzo, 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 bardzo drogo. Dałbym tutaj kolor taki ciemno-niebieski. Tylko właśnie, czy ja na pewno chcę grać czarodziejem? Nie wiem, ale weźmy Ankę. Nią chyba dużo gier nie było. Nie chcę po prostu trafić na postać, która była za dużo używana, ale nie stać mnie na zrobi- zrobienie analizy, ponieważ taka analiza kosztuje tysiąc, a ja jestem biedny. Chociaż może oszczędzę. Dobra, usunę trochę bloczków, więc powiedzmy, że ta ściana tutaj nie będzie z cegły, a będzie z ziemi zrobiona. Jak teraz to jest kasą? Jeszcze trzysta musiałbym oszczędzić. Mogę dać ten budynek, że jest zrobiony z piasku, a kominy są zrobione z cegły. Jeszcze trochę brakuje kasy. Nie muszę zaczynać na bloczku z cegły, tak? Przyznacie? Tych boss bloków może być tu mniej, więc zrobiłbym coś takiego, coś takiego i coś takiego. Tu będzie jeden boss block, tak? Tu nie będzie takiego. I jak najbardziej teraz nas stać na zrobienie analizy. Zobaczmy w takim razie, wszystko jest na zielono, poza tym, że gra nie była testowana, więc przetestujmy ją. A jest co tu testować, bo poziom jest ogromny, poziom jest bardzo ambitny, poziom jest bardzo ciekawy. Coś, co sobie oczywiście odpuściłem też w tym poziomie, to ten motyw z łapaniem klucza, tak? Możemy go teraz po prostu podnieść, ale czy to sprawia, że gra jest gorsza? Nie wydaje mi się, nie wydaje mi się, więc... Da się w ogóle to zrobić? Czemu ona się źle odbija? Przez te buty, tak? Buty są, nie wiem, za ciężkie. Powiedzmy, że klucz znajdujemy tutaj z lewej strony, a buty w tym miejscu. Bo wydaje mi się, że właśnie te buty są naszym problemem. Zaraz sobie zobaczymy. I teraz przez to, że ten klucz tam leży, to te gluty postanowiły się zabić nawzajem? Nie wiem. Znaczy jeden glut postanowił się zabić. Ale dobra, zabijmy teraz tego gościa i zobaczmy, jak to działa. Teraz działa wszystko idealnie. Więc e, kurczaki. Jeden podchodzi i nie wyszło. Ale czy ja to zrobiłem źle, czy nie da się tego zrobić? Dobre pytanie. Więc wskakujemy na kosmitę, zbieramy to wszystko. Mogę to przeskoczyć. I tutaj nie zabijam wszystkich kurczaków, ale robię to odpowiednio. No i kolce oczywiście. Myślę też przy okazji, że jednak kolor tej planszy mi nie do końca odpowiada. Taki różowy, czysto różowy, bardzo jaskrawy. No, to wygląda bardzo, bardzo fajnie. Da się zrobić idealnie te kurczaki, ale niestety kolce, no. Ale nie trzeba tych kurczaków robić, co jest ciekawą rzeczą. Więc kurczak pierwszy, przeskoczone, drugie przeskoczone, trzecie przeskoczone, świetnie. Tutaj unoszę się w powietrzu, unoszę się w powietrzu, idealnie. I to będzie ciężkie, szczególnie, że chmury są wolniejsze niż kolce. O, zobaczymy. Mogę to tak przeskakiwać, to tak przeskakiwać, to tak przeskakiwać, okej. Jest to dziwne, troszeczkę bym to przebudował w taki sposób, że tu będzie jeden kolec, tu będzie drugi kolec. Tego kolca nie będzie, powiedzmy, że to damy w tym miejscu, to damy w tym miejscu i to damy w tym miejscu. Więc tu na każdym poziomie będzie po jednym kolcu latało. Zobaczmy. Okej, wlatujemy tutaj.
Musimy pierwszy przeskoczyć. Teraz jesteśmy w miarę bezpieczni, wracamy. Uuu, dostać się na sam szczyt tego wszystkiego będzie ciężkie i będzie niemożliwe, gdy jest ten klocek. Bez tego klocka cały czas jest to za trudne. Będzie to dużo łatwiejsze, robiąc coś takiego. Nawet coś takiego zrobię, po prostu. Ale powinno być teraz po prostu dużo łatwiej. Dobra, teraz już naprawdę nie mam tutaj prawa praktycznie przegrać. Chociaż cały czas jest dosyć ciężko, ale teraz muszę wskoczyć. Nie, jeszcze muszę chwilę przetrwać. Taki, kurczę, poziom polegający na przetrwaniu jak najdłuższym jest ciekawym pomysłem. Teraz jeszcze raz muszę to sobie przeskoczyć. Teraz to przeskoczyć. Może być to, powiedzmy, troszeczkę nudnawe. Aczkolwiek, no zobaczymy, co powiedzą recenzje. Da się jak najbardziej to zrobić. Teraz musimy mały skok tutaj zrobić. Teraz co jest dalej, nie pamiętam sam. Dobra, tu wskakuję na chmurę. I robi się całkowicie jasno dzięki temu. Spoko. Bardzo fajnie. I teraz... O wow. Przesadziłem tutaj chyba z poziomem trudności. Poczekajmy. Mm, stało się coś złego. Ja mogę usunąć tutaj te ufoki, dać tutaj więcej skakania po znikających bloczkach. Mniej więcej coś takiego. I powinno być spoko. Chociaż te kolce tutaj mimo wszystko bym usunął. I aby zrobić to nieco bardziej przystępnym, to ten kolec też bym zabrał. I dałbym kolec jeden, nawet taki potrójny, latający na boki. Zacznijmy. Powiedzmy, że jest to już próba finałowa. Zbieramy kluczyk. Zbieramy właśnie buty, znaczy no, no klucz, dwa klucze właściwie zebraliśmy. Teraz dopiero buty zbieramy, tak skoki na kurczakach są bardzo fajne. No tutaj tego kurczaka niechcący zabiłem, ale cały czas wszystko oczywiście działa. Bo gdzieżby mogło nie działać w mojej grze świetnej. Cokolwiek, wszystko, wszystko idealnie działa. Nie ma jednej małej rzeczy, która byłaby tutaj niepotrzebna, błędna, niepoprawna i tak dalej. Więc teraz przeżywamy to wszystko, wskakujemy dalej. Tu robimy dosyć malutki, spokojny skok. Następnie musimy wskoczyć na chmurę, dostać się dalej i tutaj mamy kwestię dosyć ciężką, ale kwestię możliwą do zrobienia, chyba że troszeczkę się wszystko zacięło i nie mam pojęcia, co się stało. I co tu mam wykombinować? Coś takiego, coś takiego, coś takiego i teraz zrzucić się i po co ja tak zapędziłem się do przodu? Ale myślę, że ten, tą zmianę grawitacji mogę dać trochę wcześniej po prostu. Okej. I teraz tylko dotrzeć jakoś do końca. Najlepiej żywym. Nie będzie to łatwe, ale będzie to jak najbardziej możliwe. Spokojnie i do mety. Do mety, do mety, do mety udało się. Ten poziom jest fantastyczny. Nagrywam już to dwie godziny, ale poziom udało mi się zrobić bardzo, bardzo dobry, z którego jestem niesamowicie zadowolony i mam nadzieję, że będzie tutaj przynajmniej dziewięćdziesiąt procent, ale chciałbym dużo więcej. Buigi kosztuje dziewiętnaście i pół tysiąca do zrobienia.
I chciałbym go wydać za sześćdziesiąt dolców, a nie za piętnaście. Ale jestem gotowy. Patrzcie na tą w ogóle minimapę, Buigi. dziewięćdziesiąt osiem procent. dwadzieścia tysięcy profitu, mnóstwo nowych fanów. Najlepsza gra, jaką zrobiłem. Zobaczmy, czemu brakuje tych dwóch procent. Nowy, nowi użytkownicy. Zdobądź tysiąc fanów, udało się, nieźle. Numer piętnasty na liście najlepiej sprzedających się gier, no to nie jest jakieś niesamowite. Oceny. Gameplay był słaby. Wszystko inne na maksa. Co im się w gameplayu nie podobało? Nie mam pojęcia, czemu aż tak mało procent za gameplay. No ale poza tym, no ale dziewięćdziesiąt osiem procent, no nie narzekajmy. Super, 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 super. To nawet nie jest jaszczurka. O czym ty, kolego, mówisz? Super, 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 super. Super, bardzo fajna gra, wyszła super. No i tutaj się z wami pożegnam. Do zobaczenia jutro, cześć.